Hej, dzień dobry! Po Waszych wyraźnych i licznych prośbach wracamy z serią Najlepsi. Już kilka dobrych lat minęło, odkąd omawialiśmy najlepsze podkłady, pudry, korektory i wszystko inne. I w tym czasie niektóre kosmetyki przestały być produkowane albo zmieniły formuły i już takie najlepsze może nie są. Także czas najwyższy sobie tę listę odświeżyć i zaczynamy od kosmetyku, od którego zależy tak na dobrą sprawę odbiór i wygląd naszego makijażu, czyli od podkładów właśnie. Jeżeli taka tematyka Was interesuje i chcecie zobaczyć, co dla Was dzisiaj przygotowałam, to rozsiądźcie się wygodnie, weźcie coś do jedzenia, do picia i zapraszam do oglądania dalej. Na początku krótki wstęp, zaczynając od najważniejszej informacji na dziś, czyli od tego, że jak zawsze w filmikach tego typu pokażę Wam dzisiaj propozycje ze wszystkich półek cenowych i będzie to dokładnie pięć propozycji drogeryjnych i pięć wysokopółkowych, czy też selektywnych. Będę Wam dokładnie opisywać, jaka jest jego konsystencja, jakie jest krycie i czy zastyga, czy nie, i oczywiście jaki efekt na skórze daje. No i oczywiście będzie też cena, tylko pamiętajcie, że właściwie każdy kosmetyk obecnie jesteśmy w stanie dorwać, jeżeli nie o połowę, to chociaż o dwadzieścia czy piętnaście procent taniej od jego ceny wyjściowej, więc te ceny są takie orientacyjne. Ale że musiałam się czymś sugerować, to brałam pod uwagę te podstawowe, wyjściowe ceny sugerowane przez producenta. Po drugie, tutaj ten wybór był, nie ukrywam, bardzo ciężki. Ja lubię więcej podkładów niż te dziesięć, które Wam dzisiaj pokażę, no ale musiałam zrobić tę selekcję, musiałam zdecydować się, które nazwać mianem najlepszych. Natomiast jeżeli kiedyś polecałam Wam inny podkład, nawet nie wiem, w zeszłym roku jeszcze, to nie znaczy, że ja go już nie lubię, tylko z jakiegoś względu ten podkład, który Wam zaraz pokażę, zajął jego miejsce. Oczywiście prostsza sprawa jest w przypadku podkładów, które Wam pokazywałam w filmach serii Najlepsi jakieś cztery czy pięć lat temu, bo dosłownie połowa z nich już chyba nie istnieje. <laughs> Także przynajmniej ten problem mamy z głowy. No ale dobra, to są te najważniejsze informacje, a teraz przechodzimy już do najlepszych podkładów, zaczynając od najtańszego. I oczywiście z każdym następnym podkładem ta cena wyjściowa będzie wzrastała i też wzrastać będzie selekcja kolorystyczna, bo jak to przeważnie bywa, marki drogeryjne mają bardzo ograniczoną kolorówkę, trzy, maksymalnie sześć odcieni, a w przypadku marek selektywnych tych kolorów potrafi być nawet czterdzieści, także delikatna różnica. No ale pierwszym podkładem na dziś jest Joko Skin Joy Foundation. To jest podkład, na punkcie którego ja w momencie, kiedy go odkryłam, miałam swojego rodzaju obsesję i towarzyszył mi przez chyba jakieś, nie wiem, bite dwa czy trzy miesiące. I teraz jak właśnie, wiecie, patrzyłam po moich zbiorach i wybierałam te najlepsze, to przypomniałam sobie o nim i powiedziałam, że tak, zdecydowanie musi się w tym zestawieniu znaleźć. To jest podkład, który przez producenta nazwany jest długotrwałym podkładem nawilżającym i ja się jak najbardziej z tym zgadzam. Jest długotrwały, ponieważ zastyga, bardzo długo się na skórze utrzymuje i też wygląda niesamowicie naturalnie na skórze. On ma takie średnie plus, czyli wiecie, już takie porządne, średnie krycie. Bardzo ładnie wygląda, nosi się niesamowicie, wygładza skórę, ale przy tym jej nie wysusza. I w ogóle jeżeli chodzi o to jego zastyganie, to powiedziałabym, że przypomina mi jeszcze jeden podkład, który dzisiaj też będziemy omawiać, Bo on zastyga w taki sposób, że można by to nazwać jako soft matte. To nie jest kompletnie matowe wykończenie, nie jest też super świetliste, naprawdę wygląda niesamowicie naturalnie. No i też nie ukrywam, że ta forma podania, czyli właśnie tubka, bardzo mi się podoba, jest to higieniczne, w podróży nie jest problematyczne i możemy ten podkład wykorzystać do cna. Mamy tutaj też sporo obietnic dotyczących tego, że podkład ma być nawilżający. I są tam rzeczywiście składniki typu kwas hialuronowy, czy wyciągi z owoców, kiwi, maliny, z jabłka, które mają dbać o tę skórę. Natomiast powiem Wam tak, dla mnie takie właśnie obietnice mówiące o tym, że coś ma być nawilżające, traktuję jako niewysuszającą formułę podkładu. No bo umówmy się, od nawilżenia to jest pielęgnacja. Podkład może być co najmniej komfortowy lub niewyczuwalny na skórze i rzeczywiście te, które są opisywane przez producenta jako nawilżające, takie właśnie są. Czyli utrzymują się super lub dobrze, a przy okazji kompletnie ich na skórze nie czujemy. Moja skóra jest sucha w kierunku do normalnej, zależnie od, wiecie, <laughs> dnia, miesiąca, kaprysu, także mm, takie nawilżające podkłady jak najbardziej dobrze jest wyszukiwać, ale musimy to wziąć z przymrużeniem oka. Nie zmienia to faktu, że podkład, który kosztuje trzydzieści trzy złote, a widziałam go też w internecie za około osiemnaście, jest naprawdę rewelacyjny i nikt Wam nie powie, że macie tak przystępny cenowo podkład na twarzy. Za następny podkład musimy zapłacić niewiele więcej od tego podkładu z Joko, bo trzydzieści pięć złotych kosztuje Doll Up z Claresy. Tutaj mamy już do czynienia z podkładem dającym efekt mokrej, nawilżonej skóry. Można by powiedzieć, że wręcz jest to glass skin, bo jego wykończenie jest aż tak świetliste i błyszczące. Nie mamy tutaj drobinek, także to rozświetlenie nie wynika z drobinek, tylko właśnie z jego takiej emolientowej formuły. Formuła podkładu została wzbogacona o kwas hialuronowy i propanediol, co za tym idzie, ten blask na skórze naprawdę wygląda dosłownie jak mokra, idealnie ujednolicona cera. Krycie jest takie średnie, bardzo ładnie wyglądające naturalnie i jest to podkład niezastygający tym razem. Także jeżeli też takich formuł nie lubicie, które zastygają, czyli utrwalają się kompletnie, że już po nałożeniu nie jesteście w stanie ruszyć ich z twarzy, to spokojnie, bo dzisiaj znajdziecie selekcję zarówno takich zastygających, jak i takich niezastygających. Co za tym idzie, może być teoretycznie bardziej narażony na potencjalne ścieranie się czy urazy w ciągu dnia, wiecie, jak podeprzemy się ręką, czy no cokolwiek dotkniemy do twarzy. Natomiast to też oznacza, że jeżeli chcecie poprawić miejsce, w którym na przykład się pozbierał, nie poderwaliście go, czy po prostu chcecie wprowadzić poprawki, to też ta formuła idealnie się wtedy sprawdza. No i też takie niezastygające formuły świetnie się sprawdzają przy konturowaniu na mokro. Także coś za coś, są plusy i minusy każdej formuły. No, Doll Up jest jednym z tych podkładów, który gdybym kompletowała kosmetyczkę drogeryjną w tym momencie od zera, to przy odpowiednim dobraniu kolorystycznym też by się znalazł u mnie w kuferku. Jeszcze przez chwilę zostaniemy w tym pułapie około trzydziestu pięciu złotych, bo trzydzieści sześć złotych kosztuje moja kolejna miłość, czyli podkład z marki Eveline i to jest Better Than Perfect. To jest podkład, przez, gdybyśmy tak porównali te podkłady, które Wam dzisiaj pokażę, to chyba przez jego opakowań przeszłam najwięcej. To jest taki mój złoty graal, jeżeli chodzi o noszenie go w ciągu dnia. Już Wam tłumaczę dlaczego. Ubolewam jedynie nad tym, że tutaj skala kolorystyczna kończy się na szóstce i w momencie, kiedy jestem troszkę opalona, to on jest dla mnie za jasny. I wielka szkoda, bo gdybym mogła, to nosiłabym go przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, bo jego wykończenie jest niesamowite. To jest podkład, który podobnie jak ten z Joko zastyga, ale zastyga z bardzo świetlistym, mokro wyglądającym wykończeniem. Przy podkładzie z Joko to wykończenie jest takie półmatowe, czyli teoretycznie nie odbija się światło, ale jednak nie jest to stuprocentowy mat. Natomiast w przypadku tego podkładu z Eveline to powiedziałabym, że jest mu bliżej do podkładu z Claresy, z tym, że on rzeczywiście jest zastygnięty, on się utrwala. Czyli w momencie, kiedy zrobimy sobie swatcha i poczekamy to, nie wiem, kilka, kilkanaście minut, że on zaschnie, to dalej widzimy ten blask i Wam się wydaje, że on w dalszym ciągu nie jest utrwalony, ale gdybyśmy chcieli go przesunąć, to on się już nie rusza. Dlatego ta formuła jest według mnie niesamowita, bardzo wdzięcznie wygląda w ciągu dnia. On się tak cudownie nosi, że to jest jeden z tych podkładów, który w ciągu dnia sprawdzacie co chwila w lusterku, nie dlatego, że coś się psuje, tylko dlatego, że nie możecie wyjść z podziwu, jak dobrze wygląda wasza skóra. Także gdyby Eveline chciałoby mi zrobić prezent urodzinowy, to ja bardzo proszę o rozszerzenie gamy kolorystycznej z Better Than Perfect, zwłaszcza o te ciemniejsze, ale też sądząc po waszych komentarzach te jaśniejsze jeszcze odcienie. No i właśnie, tak na przykładzie Eveline, tutaj też chciałam się ograniczyć do jednego podkładu z danej marki. No bo są marki, które tutaj zaraz wam pokażę, które mają wiele super podkładów, które zresztą też na przykład na moim kanale w ulubieńcach się pojawiały. I z Eveline też mam chyba trzy czy cztery ulubione podkłady, ale to jednak po Better Than Perfect sięgam najczęściej, najczęściej kiedy tylko mogę. No i nigdy nie wyjdę z podziwu, jak przepięknie wygląda na skórze. Tutaj znowu mamy kwas hialuronowy, dodatkowo jeszcze kolagen roślinny i skwalan. Kolejna propozycja w cenie wyjściowej kosztuje około czterdzieści złotych, ale nawet teraz, kiedy nagrywam, widzę, że na stronie dostępny jest za połowę ceny, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. A chodzi o podkład, który rozpoczyna nam kategorię podkładów wygładzających. No i oczywiście w tym filmiku musiał się też znaleźć ten, czyli Moia Hydro-Lift. To jest podkład, który jest przede wszystkim, i to jest jedna z cech, która zawsze mi gdzieś tam z tyłu głowy wybrzmiewa, podkład wygładzający. I ja ten efekt wygładzający, bo to pojęcie będzie się w tym filmiku powtarzać kilkukrotnie, rozumiem jako takie wrażenie, taki moment, kiedy nakładacie ten podkład w pierwszej kolejności na twarz, I widzicie, że ta skóra się zmienia. Ona się robi jakby przykryta filtrem jakimś, wiecie, z Instagrama. Że to jest wręcz niemożliwe i znowu jest ten efekt, że <laughs> dwa razy sprawdzicie w lusterku, czy oby się Wam nie przewidziało. No to to jest właśnie jeden z takich podkładów. Wygładza max. Dodatkowo jest super komfortowy. Jeżeli chodzi o zastyganie, to przy tym podkładzie mam zawsze dylemat, bo on dla mnie nie zastyga w taki sposób jak ten z Eveline czy inne, które zaraz się pojawią. On jest tak w połowie utrwalony, czyli zachowuje swoją trwałość i przez cały dzień spokojnie na twarzy się utrzyma. Natomiast on jest dalej plastyczny, dalej jest elastyczny, więc gdybyście chcieli, można by go dalej na przykład wyprostować z linii mimicznych. On ma też dość spore krycie, więc zależnie od tego oczywiście, jakie wykończenie lubicie, ja wolę jednak takie bardziej prześwitujące, że skóra jest dalej widoczna przez podkład, to tutaj trzymałabym się zasady, że im mniej, tym lepiej, bo taka mała ilość, dosłownie niepełna pompka już powinna Was usatysfakcjonować. A jeżeli nie, to zawsze można dołożyć i dalej będzie na skórze wyglądał przepięknie. Bo jeśli chcecie, to można by zbudować nim też pełne krycie i dalej będzie to wszystko się niesamowicie wdzięcznie na skórze utrzymywało. Gdyby go nie pudrować, to powiedziałabym, że jego wykończenie jest takim naturalnym półmatem, bo nie mamy tutaj drobinek, on się nie błyszczy jakoś szczególnie, ale matem też nie jest. Wygląda naprawdę naturalnie, jak taka po prostu odżywiona skóra. Ale jedna bardzo ważna uwaga, jeżeli chodzi o dobór kolorystyczny, jeżeli pójdziecie do Kontigo, a właśnie w ten sposób radziłabym Wam dobierać odcienie, to nałóżcie sobie swatcha na szyję na przykład, czy nie wiem, na dekolt i zróbcie jedno kółko wokół tych szaf kosmetycznych, bo on potrafi dość mocno ściemnieć. Zależnie od odcienia, bo zarówno testowałam odcień zero jeden, jak i zero trzy, a ten, tego zero trzy używam zdecydowanie najczęściej i on dość mocno się utlenia, ale jeżeli po tym momencie dopasowywania się ten odcień będzie Wam pasował, to ciężko się Wam będzie z nim rozstać. Też mam tutaj kwas hialuronowy, a dodatkowo hydrolizowany ekstrakt z manioku. Przed nami ostatnia propozycja z tych podkładów drogeryjnych i to też jest podkład, na punkcie którego mam małą obsesję i w lutym zdecydowanie najczęściej na mojej twarzy gościł. I jest to oczywiście ten Nam Perfect Lift Foundation, który chyba trzeci czy czwarty raz Wam już tutaj zachwalam na kanale. Nie bez powodu. To jest podkład, który niesamowicie naturalnie wygląda na skórze. Ja wiem, że ja to mówię za każdym razem, jak o nim wspominam, ale inaczej się go nie da nazwać. On wygląda jak skóra w butelce. Jak chcecie, oczywiście taka jednolita skóra w butelce, czyli jeżeli chcecie dalej wyglądać super naturalnie, gdybyście nawet nie pudrowali twarzy, chcecie, żeby ten podkład dalej nie wyglądał jak podkład, tak w miarę możliwości, to to jest właśnie propozycja dla Was. Jego wykończenie jest takie świetliste. Gdyby go nie pudrować, to naprawdę można by pomylić wygląd cery z po prostu bardzo odżywioną skórą i taką pokrytą pielęgnacją. No i oczywiście przy tym niesamowicie jednolitą. Jedyny minus, taki no realny minus z tego podkładu jest taki, że on jest dość drogi jak na podkład drogeryjny, bo jego cena wyjściowa to jest siedemdziesiąt pięć złotych.
Ja wiem, że to nie jest mało, <laughs> to jest wiecie, dwa razy więcej niż te wszystkie, które Wam pokazywałam przed nim, ale no właśnie, on jest na tyle wyróżniający się na ich tle, że nie powiedziałabym, że można kupić ten albo jakiś tam, bo są na tyle podobne. No nie, no bo każdy do tej pory był inny pod jakimś kątem. I na przykład to, co wyróżnia podkład Perfect Lift, to jest fakt, że składa się on w dziewięćdziesięciu procentach ze składników pochodzenia naturalnego. Oczywiście również tutaj mamy kwas hialuronowy, a dodatkowo są tutaj zawarte składniki, które sprawiają, że twarz znowu wygląda jak pokryta filtrem. Tylko nie takim S P F-em, tylko wiecie, filtrem z Instagrama, filtrem wygładzającym. Bo przy całym swoim naturalnym wyglądzie, no dosłownie skóra pokryta nim wygląda jak najlepsza wersja waszej skóry. Czy znowu mamy tutaj ten efekt przeglądania się w lusterku wielokrotnie w ciągu dnia? Zdecydowanie. Zdaję sobie sprawę z tego, że słowo podkład w tym filmie padnie pewnie jakieś pięć milionów razy, ale jedynym synonimem, jaki znam, to jest słowo fluid, a to brzmi dla mnie zbyt archaicznie, więc do tego podkładu jednak będę wracać. No i jesteśmy w połowie stawki dokładnie, bo pierwszych pięć propozycji za nami, a teraz przechodzimy do tych droższych podkładów, zaczynając od propozycji od polskiej marki kosmetyków profesjonalnych, czyli od Afektu i mowa tutaj o najnowszym podkładzie z Afektu, czyli Best Matte. Jak pierwszy raz aplikowałam go na twarz, to dosłownie wcisnął mnie w fotel, bo jest to podkład, który niesamowicie nie dość, że wygładza, to bardzo szybko zastyga. Jest to bardzo szybkie w porównaniu do innych podkładów, które Wam do tej pory pokazywałam, jak i wiecie, te, które zaraz się pojawią. Natomiast nie jest to tak szybkie, że nie można tego opanować. Po prostu polecałabym nakładać go tak falą, czyli od policzka, czoło i drugi policzek, albo policzek, policzek i czoło, żebyście po prostu nie sk-, nie skorzystali z takiej metody, że robicie sobie ciapki na całej twarzy, a dopiero potem przechodzicie do blendowania, bo przy tym podkładzie może to nie do końca się okazać dobrym wyborem. Na skórze wygląda nieskazitelnie. Możemy tutaj sobie zbudować pełne krycie. On rzeczywiście to krycie ma dość spore. Ja go standardowo, jak w przypadku większości, lubię tak dość mocno rozcienić, ale to, jak on zastyga i jak długo się utrzymuje i przy tym jest niesamowicie komfortowy na skórze, no to może się to równać tylko z jednym podkładem, który, jak się okazuje, cenowo będzie na samym szczycie zestawienia. Tutaj nie mamy kwasu hialuronowego, tak dla odmiany, jest natomiast niacynamid, witamina E oraz wyciąg z grejpfruta, co właśnie przyczynia się do tego, że podkład jest bardzo komfortowy w noszeniu, gdzie te jego właściwości zastygające i utrwalające powinny jednak przeczyć temu komfortowi, a jednak nie. Możecie go nałożyć spokojnie, nosić przez cały dzień i w niezmienionej formie zmyć go wieczorem bez żadnego uczucia obciążenia. Naprawdę świetna propozycja, całkiem niedawna premiera. Kolejny podkład, który też nazwałabym mianem najlepszego, który również jest z polskiej marki, to jest Elever i podkład Supreme Skin.
To jest już taka cięższa artyleria. Jest to długotrwały podkład, który dodatkowo ma w sobie S P F pięćdziesiąt, który wiadomo traktujemy jako taką dodatkową ochronę. Raczej nie polegałabym na tym S P F-ie w stu procentach, ale jeżeli chcecie tak dodatkowo na każdym froncie chronić skórę przed promieniowaniem U V, to jest to rzeczywiście bardzo pomocne i przydatne. Podkład z Elever kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, także cena jest niemała, ale bardzo często możemy złapać czy kody rabatowe, czy właśnie ten podkład w promocji. Ja też go sama w promocji kupiłam. Przy mojej cerze właśnie tej suchej w kierunku do normalnej nie mogę go nosić za często. Tutaj również Wy potwierdziliście mi w komentarzach za każdym razem, kiedy o nim wspominałam, że on się świetnie sprawdza na cerze tłustej. Jest cudownie wygładzający, jest niesamowicie długotrwały, ale przy tej swojej niesamowitej długotrwałości przy cerze suchej potrafi być któryś dzień z rzędu już zbyt suchy. Ja go na skórze niestety odczuwam właśnie powiedzmy tak trzeciego dnia. No ale po prostu oznacza to, że muszę zrobić sobie przerwę, użyć czegoś innego, a jak chcę, żeby cera była nienaganna, nieskazitelna i niewzruszona przez cały dzień albo nawet i dłużej, w sensie takie wiecie, długie dni od ósmej rano do dwudziestej drugiej, to wiem, że ten podkład na pewno dałby sobie radę. Ale niech Was nie zmyli to, w jaki sposób go opisuję, czyli bardzo mocne zastyganie, potencjalne właściwości wysuszające i mocne krycie. To wcale nie oznacza, że to jest taki podkład, wiecie, starej generacji. Bo jak w zeszłym roku przetestowałam podkład z Essence, który po prostu miałam ochotę zmyć po dwudziestu minutach, bo był tak suchy, po prostu był skorupą i wyglądał, jakbym dawno już zeszła z tego świata, to tutaj nie mamy w ogóle do czynienia z takimi właściwościami. To jest jak najbardziej współczesny, nowoczesny podkład, tylko po prostu taki właśnie ultra długotrwały, zdecydowanie lepiej przystosowany do cer tłustych. Przy tym jego wykończenie na skórze w momencie, kiedy się utrwali, to jest taki elegancki, matowy, taki welurowy wręcz efekt. Naprawdę świetna sprawa, jeżeli szukacie czegoś na długie, długie godziny. Z najważniejszych składników aktywnych mamy tutaj witaminę E i hialuronian sodu. Średnie krycie, delikatna konsystencja i wygładzenie, które daje efekt okrycia skóry delikatną woalką. W ten sposób możemy opisać następny, najlepszy podkład, czyli Dear Dahlia i podkład, który odkryłam chyba ze dwa lata temu. Za podkład Skin Paradise musimy zapłacić około dwieście piętnaście złotych, ale ogromnym plusem jest niesamowicie szeroka gama kolorystyczna. Ja tutaj akurat Wam pokazuję odcień M W trzy. Z kilku względów mogłabym spokojnie porównać ten podkład do Elevera, z tym, że Elever jest właśnie mocniej zastygający i troszkę bardziej wysuszający. Tutaj tego wysuszania przy Dear Dahlia w ogóle nie zauważam, ale ten efekt wygładzenia, jak i zastygania i tej niesamowitej długotrwałości jest dalej zachowany. Czyli można by powiedzieć, że Elever jest dla cer tłustych, a dla suchych i mieszanych będą te podkłady z Dear Dahlia. Tutaj to krycie jest raczej średnie i powiedziałabym, że przy jego lekkiej konsystencji raczej ciężko jest uzyskać stuprocentowe krycie. Tutaj raczej trzymamy się tego, co producent zamierzył, czyli właśnie Naturalne wyrównanie kolorytu, ale przy tym niesamowita trwałość, czyli jeżeli chcecie, żeby skóra wyglądała naturalnie, ale żeby nie sprawdzać, jak makijaż wygląda w ciągu dnia i nie martwić się o to, czy coś zaczęło się ścierać, ważyć, no to to będzie właśnie opcja dla Was. Zresztą nie ma się co dziwić, bo pełna nazwa tego podkładu to Skin Paradise Sheer Silk Foundation, gdzie jednym ze znaczeń słowa sheer jest właśnie prześwitujący. W ten sposób właśnie podkład wygląda na skórze. Skóra prześwituje, ale wszystko wygląda jak silk, jedwabiście. W sumie to zarówno moją miłość do każdego z tych produktów, jak i ich staż u mnie w zbiorach można by ocenić po wyglądzie opakowania. Bo na przykład ta następna propozycja, najlepszy, następny najlepszy podkład, czyli NARS Light Reflecting Foundation, prezentuje się następująco. I przyznam, że to półmatowe, a właściwie matowe, w pełni matowe opakowanie dość, dość ciężkie jest w utrzymaniu czystości. Tutaj ten podkład, za który musimy zapłacić około dwieście pięćdziesiąt złotych, możemy spokojnie porównać do tej propozycji z Claresy, bo to, co przede wszystkim łączy te podkłady, to jest to niesamowicie świetliste, wyglądające wręcz na mokre wykończenie na skórze. Żaden z tych podkładów nie zastyga i one wyglądają po prostu, no tak jakbyśmy mieli niesamowicie nawilżoną, napitą, sprężystą, młodzieńczą i wręcz mokrą od pielęgnacji skórę. To jest <laughs> taki luksusowy wygląd, to jest wręcz, powiedziałabym, że pasujące do make-up no make-up, gdybyście chcieli imitować skórę, która po prostu jest pokryta kremem, ale przy tym jest przepięknie ujednolicona, no i coś właśnie z wyższej półki cenowej, to ten NARS będzie dla Was idealny. To jest też podkład, po który ja często sięgam na co dzień. Mam akurat trzy odcienie tego podkładu, także mogę też sobie dopasować, wiecie, zależnie od odcienia skóry. Bardzo przyjemnie się go nosi, ale muszę zaznaczyć jedną rzecz, to samo zresztą dotyczy tej Claresy, że przez ten ich niesamowicie intensywny blask, przez tę świetlistość, to jest chyba najlepsze słowo, w połowie dnia zauważam, że wiecie, strefa T, czyli okolice nosa, broda czy czoło, zaczynają się już tak mocniej, o wiele mocniej świecić. Po prostu każdy puder przegrywa z tym ich naturalnym blaskiem wewnętrznym. Może to być coś, co lubicie lub czego nie lubicie, także wybierzcie odpowiednio podkład, który Wam tutaj zaprezentowałam. Ja tak naprawdę <laughs> kocham każdy z nich i po prostu noszę zależnie od odcienia czy preferencji danego dnia, czy scenariusza dnia, który mnie czeka. On spokojnie może być też noszony przez cały dzień, też go z powodzeniem nosiłam od godziny ósmej rano do dwudziestej i dalej wyglądał ładnie, tyle że on daje właśnie taki efekt bardziej naturalnej skóry, bardzo świetlistej skóry. Można by wręcz rzec, że on na twarzy wygląda tak, jakby w ogóle nie był przypudrowany, bo w pewnym momencie puder zaczyna przegrywać z tym jego naturalnym blaskiem.
Za co też go lubię, bo jednak taka świeżość i świetlistość też ma swoje miejsce. No i czas na ostatni i zarazem najdroższy podkład na dziś, chociaż nie jest on jakiś niebotycznie drogi, bo porównując go do tego Narsa, to tutaj mamy różnicę tylko dziesięć złotych w tej cenie wyjściowej regularnej, a chodzi oczywiście, tutaj nie ma na pewno zaskoczenia, podkład z Estée Lauder, ten Futurist Hydra Rescue, dokładnie ten, który nazywa się Moisturizing Makeup i ma w sobie S P F czterdzieści pięć. To jest podkład, który w sumie jest takim zwieńczeniem dzisiejszego zestawienia, bo można w nim znaleźć wiele cech pozornie sprzecznych z podkładów, które Wam pokazywałam wcześniej. Czyli jest wygładzający, jest nawilżający, jest zastygający, ale nie wysuszający. Jest też plastyczny, po prostu jest cudowny. I też sądząc po Waszych komentarzach, bo ja już go pokazywałam na kanale wielokrotnie, widzę, że on ma taką, taką zdolność zjednywania sobie ludzi, bo jednak większość osób, która miała z nim styczność, się z nim polubiła. Oczywiście są też osoby niezadowolone, no bo wszystko jest subiektywne i zależy od Waszych preferencji, stanu skóry i typu cery, ale jednak jest on na tyle uniwersalny, że nie bez powodu jest często spotykany w kufrach wizażystów. No a oprócz tego, że oczywiście mamy tutaj bardzo szeroką gamę kolorystyczną, no bo jednak jest to marka selektywna, tak samo wiecie zresztą ten Nars też dostępny jest w wielu odcieniach, po, z różnymi podtypami, z tonacją, można wybierać i przebierać. Tak też tutaj znowu bardzo podoba mi się tubka. Ja jednak takie opakowania chyba lubię najbardziej, bo mało ważą i zawsze można by gdzieś je upchnąć. Ten podkład to zdecydowanie taka idealna kropka nad i, podsumowująca wszystkie inne propozycje, które Wam dzisiaj pokazywałam. Jest to podkład nasycony wodą jonizowaną, a w jego składzie znajdziemy nasiona chia, co ma się przekładać na efekt nawilżający. Przy okazji ten podkład jest zastygający, czy ja już o tym mówiłam, czyli teoretycznie mamy właśnie te sprzeczne sygnały, ale przekłada się to na nieskazitelny i taki zachwycający efekt, bo łącznie z tym wygładzeniem na pewno sprawi to, że będą Was koleżanki i koledzy pytali, hmm, jakoś tak ładnie dzisiaj wyglądasz, bo to jest właśnie efekt tego podkładu. Lampeczki z tyłu mi się rozładowały, a to może oznaczać tylko jedno, czas kończyć. Na dzisiaj to już wszystko. To były już wszystkie podkłady, które w tym momencie nazwałabym najlepszymi, najlepszymi dostępnymi na rynku. I gdybym musiała się ograniczyć tylko do dziesięciu. <laughs> Bo jakbym miała więcej, to oczywiście więcej też bym Wam pokazała, ale to jest taki fajny przekrój, który będzie dopasowany do każdego pod względem preferencji czy typu skóry. No i też pamiętajcie o tym, że świetnym rozwiązaniem jest mieszanie ze sobą formuł, bo może się okazać, że znajdziecie coś idealnego dla Was, szytego na miarę. Także jak zawsze w opisie pod filmem znajdziecie pełną listę podkładów, o których dzisiaj mówiłam, wraz z linkami, pod którymi możecie je znaleźć. Tam też znajdą się szczegóły mojej stylizacji, czyli bluzki, paznokci czy kolczyków. Takie informacje zawsze są w opisie zawarte. A ja Was proszę o Waszą listę najlepszych podkładów w komentarzach. Wypiszcie, nawet jeżeli nie macie dziesięciu, to wypiszcie tyle, ile potraficie.
Bo ciekawa jestem właśnie, czy niektóre pozycje nam się tutaj będą zgadzały. Myślę, że następne w kolejności będą korektory, choć to nie będzie łatwe zadanie, bo korektory i pudry sypkie to jest jednak chyba moja ulubiona kategoria w makijażu, więc tutaj się będę musiała spokojnie zastanowić i porządnie przemyśleć moje wybory. Jak zawsze na koniec takiego rankingu mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam, że coś mi się nie ukryło w kosmetyczce i wyparowało z mojej głowy, ale nie, zdecydowanie jestem z tego zestawienia zadowolona. Także na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że się Wam ten filmik spodobał i że miło spędziliście ze mną czas. Jeżeli tak było, proszę Was o zostawienie kciuka do góry. I przypominam o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają, zawsze w środę i zawsze w sobotę. Na przykład ostatnio pojawiły się takie dwa filmy. A zwłaszcza pod tym filmikiem jest bardzo gorąca dyskusja w komentarzach. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!